Wel, co mają z tej strony Agnostic, tutaj gramy sobie na tej prześwietnej mapce, jak ona się nazywała? Arkaden, tak właśnie, czyli Das Arkaden, Deutsche Mappe, Deutsche Karte, tak, czyli niemiecka mapka. I zobaczmy, kogo uda mi się tutaj zabić. Na początek First Blood, lecimy dalej. Nie mam życia, chciałem się schować. Nie miałem za bardzo jak, udało mi się schować, natomiast jednak nie pomogło mi to przeciwko Heiliger Baum. Bim Bam, Heiliger Bim Bam, czyli świętemu Bim Bam. On był zbyt dobrym przeciwnikiem. I widzimy, że tam nadal kampi, także udam się teraz od razu do niego w kierunku jego i zobaczymy, czy uda tym razem się go zabić. Tutaj właśnie Heiliger Bim Bam położony na łopatki. Idziemy do góry w jego ślady, bo przeciwnicy często chodzą razem, jak widzimy. Drugi wróg pokonany. I tutaj dwóch przeciwników jakby padło. Ale tam było dwóch kolejnych. Może się tam zdespowali za moimi plecami. Kto wie. Trzeba być gotowym na przeciwników wszędzie. Widzimy tam z tłumikiem strzelał jeden gościu z tej strony. To chyba ten gościu był. I tutaj jest jeszcze ktoś biegł, widziałem. W tym kierunku. Jestem mocno obity. Dobra, obydwaj leżą. To jest właśnie siła tej przecudownej SMG. Tutaj widzimy, że on biegł do mnie. Bo z takiej długiej broni tutaj to dużo graczy nie ma. Rzucamy Nage'a. Próbujemy tutaj zeskanować troszeczkę. Dobra, jest jedna asysta. Przynajmniej to. I dwóch gości ogarniętych kolejnych. Podniosę sobie trochę amunicji. I taktyczne wycofanie. Zobaczymy, czy ktoś jeszcze tutaj się zbliży. Zobaczymy, jaki tutaj teraz spokój. Nic się nie dzieje. I lecimy w dół. No niestety czekali na mnie kamperzy. Mogłem to zrobić jakoś inaczej, ale to już jest przeszłość. Lepszym rozwiązaniem by było pójście jakoś naokoło pewnie. Ale to już by nie było ten sam poziom akcji oczywiście.
No, z nożowaniem to jest tak, że jeżeli tam jest więcej przeciwników niż jeden, to już ten drugi ci się niestety załatwi. Dwóch naraz gości nie znożujesz. A zesprayować można dwóch gości. Tak jak tutaj przed chwilą. Patrzymy tutaj, powinien być gdzieś zaraz przeciwnik. Tam się akurat przeciwnika nie spodziewałem. Widzimy, że nasi przeciwnicy trochę lubią sobie pokampić. Tutaj jeden wróg umarł. Więc pójdziemy tam. Właśnie, gdzie umarli. Ach, tego gościa ominąłem, bo widziałem... Byłem skupiony za bardzo na tym wychodzącym przez drzwi. Ale mimo wszystko tutaj 21 na 7. Jeszcze ratio w miarę ogarnięte. Kolejnych dwóch zabitych. Myślę, że całkiem dynamiczny ten gameplay. I jeżeli widzisz ten gameplay, to jestem akurat w tym momencie na urlopie. Rzucę tam Age'a, może kogoś akurat wpadnie. Tutaj widzimy po schodach kolejny gościu wbija i ogarnięty jest. Tam jest za tobą gościu. Jest też pode mną jeden. Zobaczymy, może ktoś tutaj będzie do góry szedł. Wiem, że jest pode mną, ale tak nie mam jak się do niego dostać. Za bardzo. Dobra. Zaraz koniec meczu, więc muszę się tutaj pośpieszyć, jeżeli chcę wbić jeszcze jakieś fragi. Tutaj jeden. Ach! Prawie by się udało zabić tego kolejnego przeciwnika, ale niestety. Ostatni kill do tego mecza i tutaj będzie właśnie ten końcowy kill. No, mój teammate jednak ogarnął ten końcowy kill, także dziękuję za uwagę, dziękuję za oglądanie i do zobaczenia wkrótce. Cześć.